Dwa prawy krótki, dwadzieścia pięć plus prawy do góry, szczyt środkiem trzydzieści, śliski dwa plus lewy, ciąć. sto, osiem lewy, sto, lewy siodło, szczyt lewą, kopa i pięć lewy, pięćdziesiąt, siedem lewy średni, po kuli osiem lewy, średni, syf, osiem lewy, meta. Dobra.
Dalej testujemy, ale co wam ciekawego pokażę. Popatrzcie się na to. Widać? sto dwadzieścia, ponad sto dwadzieścia kilometrów na godzinę jest średnia z odcinka. No jest grubo, jest naprawdę odcinek, że e, to jest średnia, nie? Czyli my idziemy w dużą część tego odcinka sto osiemdziesiąt pięć e, między, między sadami, między takimi łąkami. To aż widać, jak się ręce trzepią, ale, <laughs> ale to jest taka adrenalina, że nie da się tego powstrzymać. No jest mega, no. Będzie fajny rajd.
Gdzie jesteśmy, Marcinie?
W pięknych okolicznościach przyrody, prawda, Wisła, Kazimierz Dolny, Górny, Średni, Puławy.
A, i co tu robimy?
Przyjechaliśmy na rajd.
Sobota siódma trzydzieści już jest, nie?
Jarek, stań se może z tej strony.
pięćdziesiąt pięć.
Jarek.
Czemu?
Jarek.
siódma pięćdziesiąt pięć.
Stań se z tej strony. Jarek. Tu. Chować się, chować się, chować się. Chować się. No, no dobra.
No.
No, widzisz?
Tak.
Widzisz różnicę teraz?
Tak.
Jak sobie telefon zrobisz tak, o, to będzie jeszcze większa różnica, widzisz?
Okej.
No i możesz nagrywać.
No, czyli nagrywamy. No, no to startujemy odcinek testowy.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jedź. pięć lewy krótki, słupek, osiemdziesiąt. Schamuj trzydzieści, cztery plus prawy i trzydzieści dwa minus prawy, śliski. Przechodzi pięć prawy, ślisko, pięćdziesiąt, cztery lewy, długi, i dwieście do mety. Dobra.
Zaczynamy ściganie. Auto jedzie do parku przedstartowego. Powiedzmy, że zmiana kierowcy? Nie, <laughs> nie dam opinii. Więc e, chłopaki jadą wstawić do samochód do parku przedstartowego. E, ja ostatnia kawka. I no i co? No i zaczynamy drugą rundę Mistrzostw Polski. Teraz start. Choć myślę, że większość kibiców pojechało na odcinki, no bo jakby startujemy, przejedziemy rampę i ee, i naprawdę nie ma czasu, jedziemy od razu na, na ściganie. Jesteśmy pod Azoty Arena, a z tamtej strony nasze rajdówki.
Jarosław Szeja, Marcin Szeja, Skoda Fabia Rally dwa.
Połowa?
Możesz więcej w takim razie.
Życzcie powodzenia, kibicujcie i bądźcie z nami.
Założą Łukasz Myśliwiecz, który
I teraz wszyscy dywagują. Będzie padać, czy nie będzie padać? Nie? Chmury nie są piękne. Choć my jedziemy w tamtym kierunku, ale drugie O S mamy tam. Teraz. Każdy myśli. Leje czy nie leje?
Myśmy popełnili na ostatnim O S-ie dzisiejszego dnia no, błąd, nie dohamowaliśmy się do oporu i wpadliśmy do rowu na kilkanaście sekund, więc to oznacza, że będziemy jutro gonić naszych rywali po prostu. Na te trasy tak naprawdę ciężko znaleźć jakąś dobrą metodę.
Dziś?
Tam gdzie on został, tam na tym...
Na tym polu.
Niedziela, siódma pięćdziesiąt rano, park przedstartowy i zaczynamy drugi dzień ścigania. No, pierwszy był z przygodami, no ale z drugiej strony, jak walczysz o pudło, jak walczysz o zwycięstwo, to ta granica naprawdę jest mała. Nie wiem, co mam powiedzieć, no udało się. Kurde, no wczoraj był strach i zrobiliśmy, ja popełniłem mega błąd, przyznaję się, ale no też wczoraj walczyłem, ale dzisiaj to, to utrzymaliśmy. Dzięki za doping.
Skoda Fabia Rally dwa Evo, ten samochód już świeżutki To pozycja Wielkie brawa. Konsekwencja, konsekwencja, jeszcze raz konsekwencja.
Nagrody za trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej i trzecie miejsce w klasie drugiej od razu, bo ta klasyfikacja generalna, pierwsza trójka akurat tutaj nam się bardzo ładnie składa razem z klasyfikacją końcową klasy drugiej. Ponieważ to runda Mistrzostw Polski, Bo szampany nagród. Pan Wiślańskiego.
Ja muszę Państwu powiedzieć, tutaj część zawodników płacze. To są pewnie trochę
Okej, dziękujemy.